Po co nam wiara, jeśli nie zmienia człowieka? Zastanawiam się czasem w ciszy. Po co nam w ogóle wiara, jeśli nie zmienia człowieka? Bo wiesz, można chodzić do kościoła co tydzień. Można znać modlitwy na pamięć, cytować fragmenty jak z instrukcji obsługi. Można nawet mówić innym, jak powinni żyć. Tylko co z tego, jeśli w środku nic się nie rusza? Bo wiara, która nie przekłada się na zwykłą ludzką dobroć, na empatię, na odpuszczenie, na to, że potrafisz nie krzywdzić drugim słowem, to jest tylko rytuał, takie puste pudełko po emocjach. Prawdziwa wiara nie robi z człowieka idealnego. Nie daje aureoli, nie wycina błędów jak gumka do mazania, ale daje odwagę, żeby siebie naprawiać. Tak zwyczajnie, małymi krokami. Bo jeżeli ktoś modli się o pokój, a w komentarzach sieje nienawiść, jeżeli nosi krzyż na szyi, a w życiu codziennym wbija innym gwoździe pod żebra, to znaczy, że ta cała wiara jest tylko dekoracją. Jak obrazek na ścianie, na który nikt już nie patrzy. Wiara powinna działać odwrotnie. Zmiękczać serce, a nie je betonować. Dawać światło, a nie szukać ciemności. Uczyć pokory, a nie wyższości nad innymi. I najważniejsze, wiara nie jest po to, żeby mówić innym, jak mają żyć. Jest po to, żebyś ty żył lepiej. Żebyś rano mógł spojrzeć w lustro i powiedzieć: próbuję, uczę się, staję się kimś, kogo szanuję. Bo jeśli wiara naprawdę działa, to człowiek po prostu staje się trochę cichszy, trochę łagodniejszy, trochę bardziej obecny, trochę bardziej człowiekiem. A jeśli nie zmienia niczego, to może wcale nie chodzi o wiarę, tylko o przyzwyczajenie.